Dobra, witam was ludziska ponownie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic, tylko że ten odcinek będzie trochę nieco inny, ponieważ będziemy zmierzać do klasztoru i jest taki plan, że zejdziemy, bo musimy znaleźć taki pierścień. No przynajmniej na poziomie moim 41. Musimy znaleźć pierścień i no coś z nim zrobić, tylko nie pamiętam co. No to teleportujemy się. A w tym czasie. Sorki? Poszło! Jesteśmy w klasztorze. Pobawimy się trochę. Wow, parkour! Tak, będę skakał po krzakach. Będę łaził wszędzie, jak bezdomny. Łoczaki! Dergot.
Szukam piątej świątyni pradawnych.
Tu nie ma żadnych świątyń, tylko lud, kury i orkowie. Obawiam się, że nie mogę pomóc.
Zgłośnie trochę, bo pewnie nic nie słyszycie.
Szukam pewnego artefaktu.
Teraz możecie słyszeć.
Co to za artefakt?
Pierścień. Został tu przyniesiony z pustyni 1000 lat temu.
No i gra mi się ścina, sorki ludziska.
Nie, nigdy o nim nie słyszałem.
Ale komputer mi się psuje ostatnio i kaput jest po prostu.
Może znajdziesz coś w kronikach dziejów.
Co to za kroniki?
Zawierają całą historię naszego zakonu. Szczególną uwagę poświęcono w nich początkom bractwa.
Świetnie. Gdzie mogę znaleźć tę księgę?
W bibliotece. Ale jest pewien problem.
Co za problem?
Księga zawiera. Tylko nasi magowie wiedzieli, jak ją bezpiecznie czytać.
Więc w czym problem?
Ponieważ magia przepadła, nikt nie potrafi przewidzieć, co się stanie, kiedy otworzymy księgę.
O! Tak lepiej będziecie widzieć.
Musisz zachować ostrożność.
Dzięki.
Może mi się uda.
Gdzie mogę znaleźć kroniki?
Są w bibliotece na dolnym poziomie.
Biblioteka. W dolnym poziomie. Co teraz się pobawimy, jeśli mamy? No nie, no przecież ostatnio zużyłem. Chociaż morda kupiłbym, ale nie ma kto tutaj sprzedać. Jeszcze coś sprawdzimy tylko. Masakryczne jest dla mnie to w tej grze, że po prostu nie da się kupić zwojów. Można kupić tylko przepisy na zatrutą strzałę albo coś takiego. Ale wiecie co, ludziska, wezmę lata. Oj, sorka. Ekran przesunąłem. Weźmiemy sobie pochodnie, bo tak to oślepnę. O, teraz widać. Tylko że jak mam pochodnie, to jeszcze gorzej mi się tnie, więc sorka. Ale inaczej bym nic nie zobaczył. No i zaraz się okaże, że wyskoczy na mnie zombie Britney Spears. Tunelik? Boję się, że tu zaraz Britney Spears na mnie wyskoczy. Albo 50 Cent. Halo? Britney, 50. Nie ma nikogo. O, widzę dno. Yeah, dobrzy jesteśmy. Boję się, że jak otworzymy tą księgę i przeczytamy, to zaraz nam wyskoczą szkielety. Albo jeszcze co innego. Okej, zaczynam się bać. Pulpit. Jakie jest kurcze określenie XXI wieku. No, tu już kiedyś byliśmy, no właśnie. I już chyba wszystko pozabierałem. I teraz, dobra. O, kroniki. Upsik teraz.
Akasza miał schować w świątyni ostatni artefakt. I wody wzburzyły się na oczach Akaszy i zatopiły świątynię.
Sorki, ale się tnie.
I Akasza udał się na północ, aż dotarł do wielkiego pasma gór z odwiecznego lodu. Tam założył klan i był to klan ognia.
Ognia. O, zgadłem. Szybko teleportuj się, bo ja nie chcę zostać zjedzony przez szkielety. Które zaraz pewnie by tu wyskoczyły. Dobra. A podczas teleportacji zamknij się, gro.
O. Jesteśmy? Jesteśmy. Raz miałem takiego buga, że jak grałem wcześniej, to orkowie z Nordmaru pojawili się nagle w Warancie. Na drugim końcu mapy w ogóle. To jest nieludzkie. I teraz klasztor, klasztor, klasztor. Jest. Dobra, wiecie co, ludziska, tutaj zakończę i zaraz wznowię.